Yo, siemanko, z tej strony D. Dzisiaj witam was w Minecrafcie. Tak widzicie, musimy przetrwać na jednym bloku. No to zaczynamy i w ogóle chciałem przeprosić za to, że tak nie nagrywam. Mało, prawie że nic. No i to, że nie komentujecie nic pod filmami, więc jak będzie komentarz, to więcej nagram. I nie wiem, co wolicie, Minecraft czy Roblox, więc zaczynamy. Break. Dobrze, no to już widzi. O! O, a to się zawsze może dobrze przyda. Jestem ciekaw, gdzie te command bloki są i czy... Wow, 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 wow. Dobrze. No to... Czy to może z niej... O. No. Co? O. Kurza twarz. Świnio! Straciłem przed ciebie wszystkie bloki. Też dlatego, że na mojej... To też dlatego, że była mnie... Że zamiast ten zbierać, to ja... Nie! Rip świnia. Rip D! Nie! I to szczyt głupich rzeczy w Minecrafcie. To jak można dwa razy spaść? Się nie umie grać. Bo jakaś chest był.
Ło, co? O. Dobrze. Bo był pewnie gravel, ja bym pewnie spadł. O! To jest bardzo pomocne. Dobrze. Okej. Spuśćmy się. Tylko dlatego, aby... Dobrze. To teraz nie spadniemy. Chyba. Chyba, że coś zrobię, to... To już wiecie, że wyląduje. Co? Co się zespełniło? A, B w to. No, ale wiecie, da się, jak zmienicie ten. No, w ogóle nie wiem, czy to wiedzą niektórzy, ale... I kiedyś się dowiedziałem, że jak zmieni się w kowadle ten z napis skrzynia, to nie, to będzie ten. To nie będzie pisać skrzynia, tylko... To nie będzie pisać skrzynia, tylko coś innego. Tylko to, co tam wpisuje. Skip price? Co ja mam nacisnąć? <laughs> Co? To ja nie wiem, o co chodzi. Mamy super łopatkę 2000. Dobrze, no to postawmy skrzynię. A to jest Biwolten Gift. Biwolten Gift. To trudno, niech będzie taki. Dobrze, dajmy sobie trochę na przerobienie wodę. Po co ja tą wodę wziąłem? Zaraz poniosę konsekwencje tej niby zostawiania tej wody.
Ale kobylarkę będziemy mogli zrobić. Znaczy ja dirt cały wsadziłem cały do skrzynki. Dużo straciliśmy, ale nie ma co narzekać. Dirt, dirt, dirt. O, inny dirt. O, melon. To dobrze. Jak jest ustawione? Łatwy. No, trochę za łatwo. Ja nie będę grzebał. No to... <gasps> Świnia! No, jakbym tamtej nie rzucił, to bym miał dwie i bym mógł rozmnożyć. Tylko że nie mam czym rozmnożyć, ale bym miał tak zapewne więcej niż miałem. No. No to daj dalej. Co my tu mamy? No, crafting, craft. Widzicie, jak to niemądrze rozegrałem? No, kill off. Że kamienia nie ma. Zwykle to jestem tryhardem i z tym. Nie wiem, czy jestem... Sioświnko? Chudzinko? Tylko nie spami. Tylko, że ten. Mówiąc tak, że nie robię tak, co niektórzy robią to, że robią drewniany miecz, diamentowa dopiero, a ja robię zwykle drewniany kilof i wykopuję kobel, więc nie robię innych drewnianych. O, krowa, lepiej. Ja nie wiem, czy lepiej tak samo. A teraz pójdź, bo jeszcze namieszasz i mam dużo arbuzów. Noc się robi. A mnie ma... A właśnie, ja miałem chyba te. A przecież takie rzeczy się robi tak. Jak się jest mądrym i myśli. Czy ja mogę dostać jeden Niestety, ale muszę poświęcić to drewno. Zapewne. Mamy tu świeczkę przecież. No chodź, świeczko. No. Nie podoba mi się, że ten craft...
Ło. A myśl, to jest giga owca, bo przez chwilę nie będę już. Dobrze, zwierzęta. Mam już powoli... Nie chcę, aby... Jakbym miał jeszcze jedną wodę, to bym ten... To bym mógł zrobić nieskończoną. O, ups. Miałem za dużo, musiałam. W ogóle robię to sikierą i jakoś... Świnio, bo ty też pójdziesz pod sikierę, a tego nie chcę. Bo teraz to drzewo teraz nie wyrosło, bo... Dobrze, wsadzę wszystko do tego. W sumie ziemię nie, ale to abym nie potracił za dużo. Kto mnie spycha? To bym zas... Kto tu jest spychaczem? Ty? A, tu krowa. A to crafting, nie ten blok, który na nim się tak... W ogóle nie... Kolejna świnia. Idź, rozmnożymy was. Kurczaki też były, ale... Zamiast pomyśleć mądrze i je oszczędzić, to już jednego... Już jeden... O, co tu jest? O, dobrze. Miał jak je rozmnożyć. W sumie to krowę da się tylko... Motyka nie musi być dobra, motyka może być drewniana, jej się chyba dużo... Jej się dużo nie używa chyba. Ja mówię chyba, bo nie wiem, co to znaczy. Dynia to nie wiem, czy jest potrzebna, ale nie mówię nie. Już mam ich 5, ale potem będę wybrzydzał, że się skończyło. Sadziło się? No i bo ja kopię cały czas ten i się zastanawiam, czy to nic tu się nie upgrade'uje.
Okej. Ło! Ej, to dobrze, rozmnożę tam. Tu była jeszcze jedna owca. No, tu jesteś. No to mamy gwarantowanie, owce jesteście pod ochroną. Gorzej z innymi, bo nie mam czym. Kurczaka mogłem ziarnem rozmnożyć. Ale trudno, jak raz nie pomyślałem, to jeszcze nie ma... To jeszcze nie jest tak źle, może wypaść. No jakie duże. Może nic nie spadnie. Szkoda, że kobla nie mam, bo bym... O, a musiała. Ta chwila przyszła za szybko. No. No to serwisujemy kolejnego. To też chyba możemy zużyć. Dobrze. Ło, ło, ło. Tu na chwilę sprawdzę coś. Okej. No. Mówcie, czy chcecie więcej takich typów filmów z Minecrafta, czy wolicie z Roblox. Szkoda, że z tą gliną nic teraz nie zrobię, abym zrobił cegły. Gdybym zrobił cegły, to bym mógł sobie dom zrobić fajny. No dobrze, kolejna krowa. Rozmnożę was. To teraz mam dwa zwierzęta. Sorry. Mówię dlatego tak, że oczywiście, że mógłbym niektóre te dać, ale... A skrzynki mam! Co ja taki śpiący? Może dlatego, że jestem trochę leń. Nie. Przecież mam łopatę, a co ona tu robi?
No idź. Chociaż jeszcze kopnę tą łopatą i... O. Świniów trochę dużo mamy. Czy może... Czy mogę Jestem ciekawa, jak to się stało, że jeszcze głodny nie. To tak, kobla to mogę mieć tylko za pomocą dwóch sposobów. Jak to dwóch? Jednego. Sorry, owca, ale wyszłaś. Psik. Idź, bo już jedną kurę się pozbyłem, bo nie chcę więcej. A te sikiery to pójdzie sporo drewna. Naprawdę, cały las wytnę, jeżeli był jakiś. Ja coś mi mówi, że tu nic nie rośnie. Że... Nie, coś rośnie, bo nie mogę tu zasadzić. A, jest taki mały... Takie małe coś wystaje, takie zielone. W ogóle jak wbijecie jeden komentarz, to już nie jest like, to jest komentarz. Komentujecie, to postaram się przez te 3 wolne dni nagrać. <gasps> O cholera, spuścił mi się ten shift. A wiem, bo to jest źle skalibrowane, już wam mówię. Ja sterowanie sprint robię na RC. R. No. Jak jest na RC, to nic się... To się wszystko spod kontroli nie wymknie.
Owca depcze, mam nadzieję, że nie rozdepcze. Ło! Znowu bym... Dwa razy mi się udało spadnąć, ale to nie jest powód, dla którego mamy się cieszyć. Siekiery nie zrobiłem, to fajnie. A ja zrobię tak. <laughs> Fajnie się dudni w jednego bloka cały. Nie mogą być dwa? Ile ja bloków potrzebuję? Ja już nie chcę kopać samego drewna. Ja już chcę odblokować. O. Właśnie ja tego nie postawiam. Tu drzewa już miał dawno. To jedno rośnie w nieskończoność. Nigdy nie urośnie. No, owca jeszcze potwierdziła. Tak głową machnęła. No, dalej, dalej. <clears throat> Dalej. Ty. Ja to drewno. Oż kurde. Powiedzcie, że to... A. Świnio, widziałaś, jak owca poszła. Czasem lepiej nie wkurzać tego z... Jeszcze dwa bloki dirta to... No. Nic fajne. W sumie nie fajne nawet. Nawet, ale tylko nawet. Musi wystarczyć na razie. Macie drzewa. Oż, owce, sorry. Jest! Uga, buga, uga, uga, uga. Uga, uga. Mam tyle skrzynek, że... No.
To ja mam... Czy widzicie to? K, B, E, L, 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 L. No bo to jest K, B, E, L. I ja nie muszę już drewna marnować, bo go nie będzie. Ten kurczak to jest tryhard. Przechodzi jakby wie... Przechodzi pod tym, jak prosto to kopię kilofem. Chyba Iron też może być, bo nie przeczytałem zanim to. Iron, to już nie mogę tak. No. Będę... A dokończmy tą łopatkę. Krowa grzybowa. Już wiem, co przetopić. Tu niestety trzeba się okazać cierpliwym człowiekiem i mieć na razie jeden piec. I palić na razie jako tako tylko jednym napalę, więcej nie dam. Mam nadzieję, że się zachcesz przepalić przy tym. A gdzie reszta? Nie wziąłem. Jest! Pierwsze drzewo. Ej, czy ty mi je... Ta krowa je... Nie! Nie chcę, aby nic tu jeszcze wypadło. Więc jak będzie coś spadać, to spadnie raczej tu, na to? Tak, w sumie nie, bo to co jest dalej, to nie. Dobrze, nie umrzemy jak... Ja chyba wiem, czemu to nie chce się rozwijać. A ja nie głodnieję.
Więc no to dawaj grzybki, krówko. No. Ty też, owieczko. Tylko nie grzybki, już co innego. Ty też. A gdzie jest ta jedna wełna? Która to jest kamerka? No. Mamy łóżko, więc jak mamy łóżko, to wiecie, co to znaczy? Że możemy kończyć na dziś. I ja was